Real Madryt i F C Barcelona znalazły się w centrum kontrowersji związanych z siedemdziesięciodwugodzinną przerwą między meczami w La Liga, co obnaża napięcia między klubami a organizatorami rozgrywek. W sobotę, po wygranym dwóch i jednej dziesiątej meczu z Villarrealem zaledwie sześćdziesiąt sześć godzin po sto dwudziestominutowym boju z Atletico w Lidze Mistrzów, Carlo Ancelotti zapowiedział bojkot, jeśli La Liga znów narzuci taki terminarz. To ostatni raz. Jeśli przerwa będzie mniejsza niż siedemdziesiąt dwie godziny, Real się nie stawi, grzmiał Włoch. Jednak Los Blancos sami poprosili o przesunięcie meczu z Leganes z dwudziestego dziewiątego marca, sobota, szesnaście i piętnaście setnych, na dwadzieścia jeden przecinek zero zero, mimo że pierwszego kwietnia o dwadzieścia jeden i trzydzieści setnych grają rewanż półfinału Copa del Rey z Realem Sociedad. To daje mniej niż siedemdziesiąt dwie godziny, około sześćdziesiąt dziewięć godzina, co stawia słowa Ancelottiego w innym świetle. Priorytetem okazało się dostosowanie terminarza pod powroty kadrowiczów z Ameryki Południ, jak Vinicius Junior czy Rodrygo. Tymczasem Barcelona zmaga się z podobnym problemem, choć nie z własnej woli. Zaległy mecz z Osasuną, przełożony z ósmego marca po śmierci klubowego lekarza Carlesa Minarro Garci, R F F wyznaczyła na czwartek, dwudziestego siódmego marca. To zaledwie czterdzieści osiem i sześćdziesiąt setnych godzin po powrocie Ronalda Araujo i Rafinhi z meczów CONMEBOL, Urugwaj, Boliwia i Brazylia, Argentyna, oba we wtorek dwudziestego piątego marca. Barcelona, wściekła na decyzję, szykuje apelację. Joan Laporta nazwał to wstydem. Problem potęguje fakt, że w niedzielę, trzydziestego marca o szesnaście i piętnaście setnych, Blaugrana gra z Gironą, co daje mniej niż siedemdziesiąt dwie godziny przerwy między spotkaniami. Osasuna też ma kłopot, ich mecz z Atletikiem dwudziestego ósmego marca wymaga korekty. Zalecenie siedemdziesięciodwugodzinnego odpoczynku, promowane przez F I F Pro, nie jest wiążące w regulaminie La Liga, co prowadzi do takich konfliktów. Real i Barcelona, mimo różnych motywacji, pokazują, że obecny system wymaga zmian. Kibice są podzieleni, jedni widzą w tym hipokryzję klubów, inni apelują o wspólny front przeciw przeładowanemu kalendarzowi. Na razie burza trwa, a rozwiązanie wydaje się dalekie.